Siemano widzowie, gramy dziś w R.E.P.O z Koemsusem. Link do jego kanału będzie w opisie. Teraz się można zaraz z nim przywitać, a za chwilę poczekamy, bo to jest jakby niezbyt mądra osoba, ale nie no, niech już będzie.
R.E.P.O.
Siema.
I no, tylko jedna wiadomość.
Siema Karol, przywitaj się.
Dobrze. Dzień dobry widzowie. Yy, Za, Zajamona, z tej strony Koemsus.
Dzień dobry widzowie Koemsusa. Będziemy grali, że będziecie mieli mój podgląd kamery i jego. To się no, no tak jak się uda, no.
Chodzi odcinek, odcinek z jego perspektywy będzie u niego, odcinek z mojej, będzie, z mojej perspektywy będzie u mnie.
No, no to jest chyba oczywiste.
Więc bez przedłużania startujemy.
No właśnie, <laughs> startuj. Dwa, typ.
Mamy pół, pół godziny czasu na nagrywania ponad. Nie licząc początku. Mam nadzieję, że wyjdzie dobrze. Najgorsza mapa się trafiła.
Nie, ja lubię.
Widzę, kasa. Staramy się robić wszystko family friendly, chyba że nam jakiś wyskoczy i przeklniemy, to przepraszamy.
Jakby tak. No.
Ten odcinek nie jest przeznaczony dla młodszych odbiorców. Come on, loot jest!
Przypadkiem.
Come on, loot!
A tu nie ma demonetyzacji wtedy? Jakie są przekleństwa?
Jak będziesz przeklinać za dużo i nie da szerzenia, to będzie demonetyzacja.
No to nie przeklinam.
Albo jak będą rzeczy osiemnaście plus.
A. Czyli trochę można.
Demonetyzację mogłem ci powiedzieć, jak na przykład grałbyś schedule i nie dałbyś ostrzeżenia.
Ej, tu jest dużo lutu. Jezu, ale to się źle.
Demonetyzację mogliby ci dać, jakbyś dał, jakbyś grał w schedule i nie dał ostrzeżenia na początku. Tego ze schedula, żeby nic takiego nie robił w prawdziwym życiu. Wtedy mogą ci dać demonetyzację, jak tego nie powiesz. Żeby tak nie robić w prawdziwym życiu. Bo nie, nie wiesz, że tego nie robi. I tak działa YouTube niestety. Czekaj, bo tu coś jest.
No wiem, wiem.
Jakiś pokój, tu jest taki pokój długi. Long pokój. Mam pierścionek. No i tutaj nic nie ma.
A tam na górze nie ma?
Co tam na górze?
Coś tam chyba było. Ale debil.
Nie ma. Czekaj, tu coś jest, tu coś jest.
Tymon! Zegarek! Zegarek i kubek! Ślepy jesteś! Stój!
No to idź po ten kubek.
No to stój w miejscu! Tu za tysiąc kubeczek jest.
Jest ciemno trochę. Można by trochę grafikę. Gamma. O.
Może żabcia? O, gramofon.
Talerz, talerz mam, talerz i żabę.
Ty... To jest żaba. To ja biorę gramofon. Będziemy się tym bić, jak już, jak będzie trzeba.
Ale jeszcze jest talerz tu.
Spoko, spoko.
To czekaj! Co idioto.
Sorry.
Coś jeszcze?
Że tysiąc to kosztuje. O Jezu. Czekaj, jest tu jakiś kibel?
E, nie.
Tu nie ma kibla. Cholera. Próbujemy znaleźć kibel i wpuścić te karty w kiblu. Orbs.
O. Mamy tutaj prochy babuni. Mamy kieliszek od samego Cezara z Quo Vadisa. Mamy talerz Turanu. Jadł nim sam Herkules, bo miał siłę. Tego musiał o nią dbać, dlatego to jego kubek. Sprawdzam, nic nie ma jeszcze.
Tymon, dawaj wózek.
Puszczaj tego bachora, bo on niszczy itemy.
No bachor!
No puść! No.
Nie podnoś tego bachora, jak ty, jak ty ma gówno tam. Mamy jeszcze gnomy. Monkey. O Jezu. To jest pieprzone pole minowe.
Jak?
No bo one ci mogą mitem skoczyć i się, i się uderzyć. I wtedy nie będzie za kolorowo.
O, mam.
E, statek. Weź to.
Full skupienie. Ale będziemy mieli prawie mapę na fulla. No mówię właśnie prawie.
Global.
No i wracamy, co nie?
No chyba cała mapa, no.
Ale prawie mapę na fulla mamy, bo no straciliśmy trochę.
Ale dwadzieścia osiem tysięcy to stary.
Jak dwadzieścia osiem? A dwadzieścia osiem? O kurde.
No. Ten bachor wysrał. Tutaj idziemy.
A to nie w tą stronę.
No tu stójcie. Tu stójcie! No nie, nie wyskakujcie. Dobra, jedna przynajmniej jest.
No to weź się poświęć czy coś.
Mordujemy kaczkę. Mordujemy kaczkę. Debil.
Dopiero teraz? Ty kur... Już czternaście tysięcy mamy obaj.
czternaście tysięcy na kawę. To czujesz, stary. Czujesz to. Jak jest Indestructible Drone, to go kupujemy, ale nie ma.
Nie ma. A ja sobie kupuję upgrade oczywiście.
Ja tam wchodzę, rozumiesz? Teraz mówię na serio, ja tam wchodzę, bo ja, ty tam wchodzisz i ja tam wchodzę, to jest nie, nie za fajnie. No, odbiłem się od góry.
Ale debil.
Odbiłem się od sufitu tylko, okej?
Zobaczyłem. Ja już wydałem swoje czternaście.
Byłem o krok od śmierci. O!
O, wiesz, a ja to zrobiłem granatem, bo tam granata wsadziłem po prostu.
Aha.
Ej, ten wózek byłby O P. No.
Sorry.
A po co tam wchodzisz?
No bo tam coś jeszcze może być. Geniuszu.
To mogę ci pokazać, jak to się robi.
Ja...
No to czekaj, to ja cię tam wsadzę po prostu. Skurcz się, skurcz się.
No tylko, że z tym dronem tak średnio.
No skurcz się. Czekaj, muszę sobie wózek, wózek dam, wózek dam.
Za nisko tutaj.
O, dawaj.
Więc tak widzowie, oto nasz... Dobra.
O, to jest taktyka najlepsza.
Dobra, puszczaj, puszczaj. Puszczaj! Nic nie było.
<laughs> Ale go wypieprzyło.
Szymon! Nie!
Ty cwelu! Nie masz family friendly content. Przez siebie.
Ha.
Ty też jesteś do monetyzacji, wiesz? Ziu.
Jest... O kurde, idź sobie, idź sobie.
<laughs>
Nie, nie, no puszczaj.
Kurna. Chodź tu.
No nie, co jest?
Chodź tu.
Ty, jakie O P to jest? Jaka prędkość?
Musimy do tego się kręcić coś.
Ale wiesz, jaką prędkość miałem?
Kurna, trzynaście!
No to kurw, Karol! Powiem
Bo to się kręci teraz! To się kręci! Weź tego drona. Weź tego drona zabierz! Patrz. O Jezu. Lewo wybuchłem.
Dobra, chodź już.
Dobra, czekaj.
No masz tam ekstra jump, masz ekstra jumpa.
Patrzysz na upgrade, jakie są już.
Nie ma chyba tam lunch. No chodź już.
A granaty normalne?
Nie ma właśnie, chodź.
No nie startuj! Są, były!
Był jeden.
No i jeszcze stój jeszcze. No nie, no nienawidzę cię. I ja cię kurwa nienawidzę.
<laughs> Uwaga, uwaga, proszę państwa, Karol się płakał. <laughs>
I teraz będziesz za mną chodził, rozumiesz? No nie idziesz tam. To jakiś taki... O, jest.
Karol, ty głupi jesteś, Karol. Karol, ty głupi jesteś.
Czemu nie wiem? Czemu?
Bo to ci nie daje healpack. On ci oddaje tyle zdrowia, ile miałeś na początku wejścia do sklepu.
I...
I on ci nie odnawia do stu.
Miałem osiemdziesiąt... Miałem osiemdziesiąt siedem.
Ale weszłeś do tego, do auta i ono ci odnawia dwadzieścia.
Nie, to po levelu ci odnawia dwadzieścia. Bo tak to by cię odraziło w aucie. Bo to działa. Trzeba znaleźć jakąś dziurę na tej mapie i potwora trzeba tam wrzucić. Tą miną.
Chcę wejść do dziury.
Jak chcesz, to sobie wchodź. Ja tam za ciebie nie odpowiadam.
O! Prababcia!
To jest dziadek! Dobra, dziadzia w środku. Jakiś magiczny kryształ rozpierniczenia jakiego.
Zabiłem go!
Widzisz? Wi... Ale stary, ja go waliłem cały czas o ziemię, ale teraz straciłem dużo H P.
Ja też straciłem mega dużo.
Ile masz H P? Ile masz H P?
Mam piętnaście.
Dobra. Weź coś tam odłóż. Czekaj, nie, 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 Szymon!
So upgraded.
Czemu?
Co jeszcze?
I think I can get over the maximum.
Kaczka!
No to już... Miał, żeby na rogi stanęła.
O!
Ją wciągnęło! Jeszcze orba dała!
Ja zabieram.
Spoko, spoko.
O, tutaj mamy Dumbledora. Tu mamy Piotera. A tu mamy Magika. Widzowie. To jest sama prawda. To jest sama prawda. O, tu coś jest. Karol, gdzie jesteś? O, tu coś może być. Tutaj dużo się da zarobić, ale da się łatwo zginąć też. O. Globus. Globus jest dobry na takiego kida. Wow!
Czekaj, mam jeszcze jedną rzecz.
On zaraz przyniesie jakieś. Karol, bo ten globus się nie trzyma tu.
Trudno.
O, teraz już się trzyma. Teraz jeszcze lepiej się trzyma.
O.
Masz wszystko sobie... O, tu są drzwi. Nie klikaj go.
Kliknąłem go raz.
No ale o, połóż go obok, nie, nie wkładaj go do wózka. Bo wtedy wózek nam wydupcy się.
Nie wydupcy się, go nie kliknę. Dwa razy. Geniuszu.
A ostatnio co było? Żeś rozdupcył nam cały wózek. W poprzednim odcinku.
Kurna!
Odcinek na kanale.
Twoja, twoja łysa glanca go ten kubek posmyrała i stało się, co się stało.
O. No nie, globus.
Potem się jedzie respi. Więc uważaj.
Kurde, globus.
Bo tu diament jest.
Ten globus się nie trzyma. Szukaj extraction.
Extraction jest przed nami.
A no, słychać się.
Bo on tak pinguje. Ja takie pong.
No, o, mówię, że słychać.
Ping.
Od razu dawaj.
Klik. Chyba nic nie przeokrzyliśmy. Chyba. I teraz szusz, bo gdzie się zrespi. Wyciągaj! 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 Dobra, teraz wkładaj.
Uważaj.
Byśmy nie dostali za to pieniędzy. Te tysiąc osiemset to nadal tysiąc osiemset, tysiąc osiemset do tego.
No, dwa tysiące więcej mamy jakby.
Mamy trzydzieści tysięcy teraz. A nie, dwadzieścia osiem, nie ważne.
Ale jeszcze za tamto mamy osiem.
No to.
dziesięć, dziesięć, dziesięć. trzydzieści osiem.
Cicho,
<laughs> Karol!
Kurna, tam klepsydra była! Klepsydra za sześć koła tam była!
No to trudno.
Zapomnieliśmy o niej.
Już nic nie zrobimy.
Real. Ja się nie chcę wystartować.
Stary dziadzie, gdzie jesteś?
Ja się nie chcę wystartować.
O, kaska! O, tu jest!
Wow! Dziadzia!
<laughs> Dziadzio przyszedł.
Dziadzia!
Tata twojej dziewczyny.
dziewiętnaście tysięcy na osobę.
<laughs> To jest piętnaście plus cztery, dziewiętnaście, no.
Wsadzaj mnie na górę.
A biorę stamina. Stamina.
Dobra, wsadzaj mnie na górę.
Czekaj, biorę dziewięć. Biorę staminę, sobie kupuję. Ty, bo gdzieś mi stamina. Ej, Karol, bo mi stamina gdzieś uciekła.
Nie wiem, nie chodzi.
Ja chcę staminy moje. O tu.
To se bierz! Ja, ja chcę tylko tego, tego z góry. Zobaczyć, co tam jest.
Czekaj, mam jeszcze dziesięć tysięcy?
No wsadzaj mnie!
Czekaj.
Zobaczę w ogóle co dobra.
O, ja chcę to chwilę.
Ja co kupuję? Mam jeszcze piętnaście koła.
Ja mam jeszcze pięć.
Szymon. Bo mi wychodzi siedemnaście, ale jak znajdziemy jakąś broń palną, to możemy zrobić nieskończoną.
No. Ja to chcę i mam jeszcze dwa. O to dwa sobie zostawię. Dobra, wrzucicie tam? A ja chcę teraz. Z tamtej ty byłeś, teraz ja.
No.
O, dzięki. Czekaj, takie o są granaty ma. Weź zobacz.
Nienawidzę cię. Nigdy więcej tam nie chodzi.
No co, dwa made granaty, ja sobie jeden kupuję. Noż ty klocku! Ty...
<laughs>
No.
Kurwa, tobą się uderzyłem. No to trudno.
Ja już wydałem swoją kasę.
Mi tysiąc zostaje, mi tysiąc zostaje, od razu mówię.
Nie, dwa. Dwa ci zostaje.
Dwa, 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 dwa. Dwa tysiące dobrze.
Ale to idzie na podział, Karol. To co to nie idzie na podział na następną grę.
Ale, ale mówię ci, że mam dwa tysiące. Ja mam dwa, to ja mam ten i ten i to. Mam trzy granaty.
A po to, a po to jak ja to...
Każdy z nich zadaje damage.
A jeszcze mina.
Spoko. A mnie to się w levelu weźmie. Ale kurde, się nie wyleczyłem healthpackiem.
No już też wiem, już wiem, już wiem.
Jeszcze healthpackiem nie wyleczyłem.
Czekaj, Karol, nie idź nigdzie, nie idź nigdzie. Bo ja muszę... E, widzowie, to będzie na tyle w tym odcinku, reszta w drugim.